T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Nowe nadzieje z nową panią rzecznik praw dziecka. Dzisiaj wybór nowego rzecznika. Proszę powiedzieć, jakie macie oczekiwania jako Koalicja Obywatelska wobec tej pani wybranej?
Bardzo się cieszę, że po pięciu latach, mrocznych latach rzecznikowania przez niejakiego pana Mikołaja Pawlaka, dzisiaj polskie dzieci mają rzeczywistego, realnego, prawdziwego rzecznika swoich praw. Pani mecenas Monika Horna-Cieślak będzie głosem i sumieniem e, najmłodszych obywateli na, naszego kraju. Mnie to bardzo cieszy jako pedagoga, jako nauczyciela, ale również jako dziadka wnucząt, które dzięki temu będą miały zupełnie lepsze prawa. Jestem o tym święcie przekonany, że dobre czasy nawiązujące do, do rzecznikowania przez pana Marka Michalaka wreszcie do Polski wróciły.
Rzecznik Praw Dziecka powinien być apolityczny. Dzisiaj było to wielokrotnie podkreślane, aczkolwiek nie znalazła aprobaty wśród prawicy.
No to trzeba pytać ich, dlaczego osoba, która cieszy się takim szacunkiem organizacji pozarządowych, bo chcę zwrócić uwagę, że to nie jest wybór polityczny pani mecenas, tylko organizacje również dziecięce zwróciły się do nas, polityków, aby poprzeć tę, tę kandydaturę. Ja jestem święcie przekonany, że wszystkie polskie dzieci, niezależnie od tego, jakie preferencje polityczne mają ich dziadkowie czy rodzice, będą miały zabezpieczone swoje prawa.
Proszę się odnieść do słów pana ministra Błaszczyka, który twierdzi, że to przez działania marszałka Hołowni Polacy mogą nie doczekać się albo też może nie zostać zrealizowany plan, aby zamrozić ceny energii i stawkę zero procent V A T na żywność.
Proszę Państwa, nowy Sejm działa od trzech tygodni i ci, którzy nie mogą z klasą zgodnie z regułami demokratycznymi odsunąć się od tego koryta, do którego się przyzwyczaili, dzisiaj mówią, że my jesteśmy jakąś obstrukcją. Proszę tego po prostu nie słuchać. To są bzdury, głupoty. Mieli na to kilkanaście miesięcy, żeby te sprawy pozałatwiać. Pan marszałek Hołownia bardzo dobrze im powiedział, trzeba było pracować we wrześniu i w październiku, a nie kończyć pracę dziewiątej kadencji w sierpniu. Zdążymy, proszę się nie martwić, Polacy na święta nie dostaną na pewno e, tego, co przygotował im PiS, czyli żadnych podwyżek na święta nie będzie.
Czy nowy rząd szykuje niedziele handlowe już ustawowo podczas następnych czterech lat kadencji? Taka uchwała i takie prawo może wejść w życie?
W programie Koalicji Obywatelskiej jest powrót do niedzieli handlowych, ale z bardzo mocnym zastrzeżeniem, mianowicie, że osoby, które będą Pracowały w niedzielę, będą miały podwójną stawkę płacy w tym dniu i gwarancję, że można pracować tylko i wyłącznie przez dwa weekendy w roku. Ja w trakcie kampanii wyborczej prowadziłem taką sondę, zajeżdżałem do sklepików wiejskich, do, do takich różnych i pytałem, muszę Państwu powiedzieć, tak sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent osób mówiło, że chce pracować w niedzielę, około trzydziestu pięciu procent, że nie chce pracować. Ja sądzę, że czasy są już teraz też takie popandemijne, mamy jeszcze wojnę na Ukrainie, że ja zresztą wychodzę z takiego bardzo prostego założenia. Jak ktoś chce iść do sklepu w niedzielę, to idzie. Jak ktoś nie chce iść, to po prostu nie idzie. Nie, nie, nie podoba mi się to, ma moje przekonania religijne mi na to nie pozwalają, po prostu nie chodzę. Ja osobiście, gdyby mnie ktoś zapytał, czy w niedzielę chodzę na zakupy, odpowiadam, że nie chodzę.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.